Szanowni Państwo, a dzisiaj kilka aktualnych informacji na temat budowy gazociągu Baltic Pipe. Jak Państwo doskonale wiecie, Baltic Pipe jest flagową inwestycją obecnego rządu, flagową inwestycją uniezależnienia się od rosyjskiego gazu. Budowa, która trwała właściwie od początku kadencji Prawa i Sprawiedliwości, która była okrzyknięta największym sukcesem, właśnie przewidywalnością, roztropnością, dobrymi decyzjami. No i oczywiście jak najbardziej słuszna jest dywersyfikacja dostaw gazu. Tak na tym finiszu już budowy gazociągu okazuje się, że wcale nie jest tak łatwo. Pewnie doskonale wszyscy pamiętamy sytuację z myszą polną, która zablokowała budowę gazociągu z powodu jej ochrony. No te wszystkie takie przeciwności środowiskowych, decyzji i tak dalej, te wszystkie przeciwności wynikające właśnie z tych decyzji środowiskowych udało się jakoś ominąć i właściwie praktycznie zakończono budowę gazociągu. No ale co się okazało? Z ostatnich doniesień medialnych wynika, że uroczyste otwarcie gazociągu Baltic Pipe, które ma nastąpić 27 września tego roku, na które mają przybyć premierzy Danii, Norwegii i tak dalej, no będziemy świętować nie z pełną przepustowością gazociągu Baltic Pipe, tylko w połowie pustym gazociągu. Dlaczego tak się dzieje? O co chodzi? Chodzi o to, że od 1 stycznia będziemy mogli korzystać z gazociągu Baltic Pipe o pełnej przepustowości. Pełna przepustowość gazociągu to około 10 miliardów metrów sześciennych. No i wygląda na to, że PGNiG nie zakontraktował od 1 stycznia 2023 roku gazu na pełną przepustowość gazociągu, tylko zakontraktowano około 4,5 miliarda metrów sześciennych, no co stanowi powiedzmy mniej więcej połowę. No i co więcej, to jest zakontraktowane ze złóż polskich spółek, a nie z gazu norweskiego. Co to oznacza? To oznacza, że w sytuacji teraz kryzysu energetycznego, dużego popytu na gaz, no bo właściwie cały czas z Rosji gaz nie wiadomo, czy płynie, czy nie płynie, czy Rosjanie dalej będą tutaj remontować Nord Stream 1, zmniejszając przepustowość gazu w Nord Stream 1. No więc ten norweski gaz jest teraz głównym źródłem gazu w całej Europie. To znaczy Polska konkuruje o ten gaz ze wszystkimi państwami Europy Zachodniej. No i my jesteśmy w tej pozycji po prostu gorszego negocjatora, bo po pierwsze kolejka jest długa po ten gaz, a cena bardzo wysoka. Jeszcze przed kryzysem energetycznym i w ogóle przed całym tym Przed całym zamieszaniem energetycznym na europejskim rynku, norweski gaz był o 1/3 droższy od gazu rosyjskiego. To jest bardzo duża różnica. Wiadomo, że niezależność czy niezależność energetyczna jest kosztowna również na rynku gazu. Natomiast jest ryzykowne, jest bardzo ryzykowna budowa gazociągu, która nie ma zakontraktowanego gazu. I eksperci są zgodni, że to powinno być wszystko w pakiecie, to znaczy budowa gazociągu powinna być w pakiecie z zakontraktowanym gazem, bo inaczej no właściwie no po co nam gazociąg bez gazu? No i okazuje się, czy tak wynika też z budowy, tak wynika z wywiadów i informacji udzielanych nam przez byłego prezesa PGNiG-u, który mówi jasno, że on miał zakontraktowane te umowy, tylko one nie zostały podpisane. My o to wszystko będziemy pytać, my to wszystko będziemy starali się wyjaśniać i dowiedzieć, dlaczego do takiej sytuacji doszło, czy tam faktycznie chodziło o bardzo wysoką cenę, czy przyczyny były inne. Natomiast znaleźliśmy się w dość takiej kłopotliwej sytuacji, to znaczy Polska znalazła się w bardzo kłopotliwej sytuacji, co jeśli nie uda się od tego 1 stycznia 2023 roku zakontraktować tego gazu na pełną przepustowość Baltic Pipe. Zobaczymy, co się wydarzy, zobaczymy, jakie będzie tutaj stanowisko polskiego rządu. Wiemy, że kolejna grupa negocjatorów będzie negocjowała ze stroną norweską. Wiemy, że jest tam również, padł pomysł Puls Biznesu, to oczywiście podał, że być może Polska będzie starała się tutaj elektrownia wiatrakami na morzu przekonywać norweską spółkę i dając jej jakąś koncesję. Tego wszystkiego jeszcze nie wiemy, to są tylko i wyłącznie doniesienia medialne, natomiast faktem jest, że jest to bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Faktem jest, że Norwedzy są bardzo trudnymi negocjatorami, że to są trudni partnerzy, wymagający partnerzy. No i pytanie, jak sobie tutaj ta polska, nasza strona poradzi. No i też nieprzypadkowe były wypowiedzi premiera Morawieckiego, który mówił o gigantycznych zyskach Norwegów, którzy zarabiają właśnie teraz na eksporcie gazu gigantyczne, gigantyczne pieniądze. Cóż, mam nadzieję, że uda się to wszystko dobrze, dobrze, dobrze rozwiązać i dobrze zakończyć. Natomiast to pokazuje, że wszystkie elementy takich wielkich inwestycji muszą być zabezpieczone od początku do końca w każdych elementach, bo na koniec dnia może się okazać, że co z tego, że mamy gazociąg, jeśli nie mamy do tego gazociągu gazu. Jeśli będą pytania do tego tematu, to jeśli będę wiedziała, to chętnie odpowiem. Natomiast my cały czas ten temat monitorujemy, śledzimy i staramy się na bieżąco Was, Państwa tutaj informować. Dziękuję na dzisiaj i do usłyszenia.